Czujesz? Jak się czujecie? Dobrze się czujecie, co? Pan Ciopek cały czas brudna chodzi. Patrz, ile masz... Zobacz. Zobacz, ile masz piachu. Zobacz, ile masz piachu. A później to wszystko łykasz. Pokaż, pokaż, pokaż. O, widzisz? No. A? A później się dziwić, że tam jakieś zaległości są. Proszę, o. Uspokoimy się, to Dorotce pokażemy. Pokażemy Dorotce. Poczekaj, wytrzemy bluzkę. Poczekaj, wytrzemy. Wytrzemy, tak.
Jesteś w ukrytej kamerze.
<laughs> Ja myślę, że ona sobie nawet nie za bardzo. Co tam? O, Pikolandia chyba z tyłu zaczepia. Już. O tak, trzeba się wyciszyć, troszeczkę się wyciszyć. Tak, tak, o widzisz. <laughs> Chodź, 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 pokaż, pokaż, pokaż.
Ona tak chyba może bez końca, prawda?
Tak, tak, tak. O, pokaż, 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 pokaż Dorotce, pokaż Dorotce. Pokaż, pokaż. O, tutaj ma jeszcze jedno małe zgrubienie.